Cześć, witam was w tym odcinku z serii Kurs AMX 50 100. Dzisiaj mam dla was bitwę na mapie Siewierogorsk i pojedziemy oczywiście sobie w prawą stronę, bo tam zdecydowanie przyjemniej mi się walczy. Początkowe rozeznanie ósemki, bardzo mało ósemek nawet bym powiedział, więc losowanie prawie że perfekcyjne. Jedyny minus jest taki, że mamy po przeciwnej stronie dwa niszczyciele, które naprawdę mogą zdjąć tak naprawdę nas na jedną salwę, jeżeli oba z nich miałyby 150, którą także, przypominam, Borsuk posiada. No ale jak zobaczymy później, będziemy sobie z tym jakoś radzili w miarę przyjemniej. Bitwa nie jest na żywo, dlatego że zagrałem ją <laughs> oczywiście wcześniej, żeby się lepiej przygotować, a nie pokazać wam bitwy, gdzie ginę w pierwszych sekundach, tak? To nie miałoby żadnego sensu i nic nie pokazałoby. Dlaczego jadę na prawo, a na przykład nie na lewo? Na lewo nie jeżdżę dlatego, że po prostu nigdy nie osiągam tam rezultatów powyżej 2000 damage. Nigdy prawie mi się tam nie udało zagrać jakiejś wyśmienitej bitwy, nawet takiej dobrej, gdzie już tam mamy 3,5-4 tysiące uszkodzeń. Tutaj zdecydowanie przyjemniej mi się po prostu gra. Na środek jeździłem kiedyś setką i zdarzało mi się zagrać dobrą bitwę, ale to jest już bardzo, bardzo taka pozycja niekomfortowa dla odwrotu. Jeżeli zdarzy się, że po prostu ktoś wyjedzie nam od środka, jakiś tam szybki lajcik, no to po prostu będziemy bezradni, jeżeli wystrzeliliśmy przed chwilą magazynek w heavika jakiegoś, więc no może to się zakończyć bardzo, bardzo źle, jeżeli nie będziemy mieli tam osłony, będziemy sami po prostu najwyraźniej. Dlatego też środek zazwyczaj odpuszczam, wybieram go tylko wtedy, kiedy naprawdę wiem, że mam albo wsparcie, albo jest tam jeden czołg maksymalnie, który na pewno zdejmę na magazynek. Który na pewno ja zdejmę na magazynek. Pierwszy strzał poszedł w Tigera, drugi tutaj był na Churchilla poświęcony i trzeci i czwarty także. Piąty również, szósty tutaj w KWDNS miał trafić, niestety nie zgrałem do końca, ponieważ ryzykowałem i tak sporo tym wyjazdem bokiem, no ale na szczęście nie kosztowało mnie to ani jednego punktu HP. Teraz jest okres przodowania, oczywiście mogę to troszeczkę przyspieszyć. Tam toczy się walka z IS-em 3, także Churchill dojeżdża. To jest oczywiście nie nasz rejon walki, jakbyśmy tutaj stali na tym rogu i się wychylali, to mogłoby się to skończyć źle, tak? Dlatego jak widzieliśmy, przez chwilę tylko tam się patrzyłem, ale od razu odpuściłem, ponieważ szósto wyjechał z lewej strony, z lewego rogu kamienia. No i szczęśliwie dingnął się ode mnie, ale tam i tak powiem wam szczerze, że sporo miało znaczenie to, jak ja się skątowałem, bo obróciłem się tak, że po prostu trafił w taki punkt, gdzie pancerz był bardzo duży i kąt także sporo tutaj bonusu mi dał. Także to była taka szczęśliwa akcja. KW1S także spudłował, no i tutaj dwa czołgi spadły. To był też zresztą czwarty kill już mój w tej bitwie, więc tutaj sobie nawet nieźle poradziłem z nimi. No i tutaj najgorszy chyba moment tej bitwy dla moich graczy z prawej strony, Hellcacik oraz także chyba to był VK i T59 tutaj wszyscy zginął. No i zostałem sam na te cztery maszyny. No, jak widzimy, reload już się kończy. Będę potrzebował tak właśnie 6 pestek, żeby zdjąć chyba ich wszystkich, ponieważ KW1S jest na hita, IS-3 jest na 2, Borsuk na 2 i Churchill też na 1, więc teoretycznie 4 pociski to byłoby za mało, jakbym jakiś się dingnął, no to byłby fail, ale IS-3 pojechał w zupełnie inną stronę. Tutaj Churchill wyjeżdża, ja strzelam, nie wiem dlaczego pocisk nie trafia, pewnie przelatuje minimalnie nad wieżą Churchilla. W tym samym momencie wyjeżdża Borsuk, którego się spodziewałem, naprawdę się spodziewałem, mimo że przyjąłem od niego peskę szczęśliwie za 0, no to byłem pewny, że on tam wyjedzie, po prostu liczyłem na to, że Churchill spadnie na strzałę i zdąży się obrócić do kamienia, a że ten pierwszy strzał sfailowany był, to też potem ten Borsuk mnie trafił na szczęście za 0. No, drugi już trafił spokojnie z damage'em, no ale co zrobić? VK tutaj jeden pocisk przyjmuje tylko, który mi został w magazynku. Mógłbym go trafić jeszcze raz, gdybym nie spudłował w Churchilla, także fail wiąże się z tym, że po prostu pod koniec znowu mamy kolejny fail i nie ma pocisków, tak? Jedno z drugim ma duże powiązanie. No i tak też kończymy nasze starcie. 7 killi, 3600 uszkodzeń. No niestety mogło być prawie 4, gdyby nie parę nieszczęśliwych sytuacji. Tam także tego Tigera mógłbym trafić może więcej razy, gdybym lepiej tam się ustawił na początku. No ale to takie rozmawianie o tym, co mogło byłoby się wydarzyć, gdyby coś tam, coś tam. Także to wszystko. Dzięki i do usłyszenia.